Właśnie już bibliotekę zamykają, zamykają bibliotekę już w rynku, to jest rynek, już zamykają, więc trochę dzisiaj tam spędziłem czasu, poczytałem sobie wstępnie, zapoznałem się. Tam mają fonotekę i mają płyty winylowe, czarne płyty winylowe, muzykę, filmy D V D i tak dalej, więc tam po-, powiedziałem do pani, super miłej i tak dalej, sobie z nim porozmawiałem, że właśnie przyszedłbym także do fonoteki, gdzie mają płyty, sobie usiąść i się zapoznać z ich ofertą handlową, z tym, co mają do wypożyczenia i tak dalej, i tak dalej. Może tam jakieś stare kawałki będą mieli z muzyką z moich lat młodości yy, i nie tylko, więc właśnie nie tylko samo czytanie książek, ale właśnie chciałem się zapoznać też z muzyką, płytami, filmami D V D, które są dostępne właśnie we Wrocławiu, w bibliotece, ok? Więc też tutaj przyjdę kilka razy właśnie poczytać sobie książki w różnych językach, po polsku też i w innych językach, i posłuchać muzyki różnej, różnej muzyki z całego świata. Fajnie tutaj w tej bibliotece było, to znaczy jest fajnie cały czas. Dobrze, to dzisiaj rozmawiałem z panią tutaj szefową, fajna osoba, więc żeśmy tutaj ustalili, że mam pozwolenie tutaj od pani szefowej w tej bibliotece, aby zapoznawać się z treścią książek, nie pożyczając ich, tylko czytając, przeglądając na miejscu, oraz mam prawo filmowania. Więc mniej więcej tak ze sobą ustaliliśmy to i dlatego informuję o tym wszystkich wszem i wobec, że pani wyraziła zgodę na to i właśnie chciałem o tym poinformować, żeby to po prostu było jasne. Gdyby ktoś tam, załóżmy, zmienił zdanie albo humor czy coś takiego w jakimś innym czasie, po prostu, więc zgodę jak na teraz mam pani. Dobrze, więc to jest rynek, ale z chęcią bym tutaj po prostu wziął dzieci. Wziął dzieci bym tutaj do rynku, przyszedł sobie tutaj i spędził czas. Spędził czas bym sobie tutaj z dziećmi w rynku.
Jest tutaj dużo różnych atrakcji dla dzieci też, turystycznych, kulturalnych i tak dalej, i tak dalej. Jest to Biblioteka Publiczna Rynek, Rynek, centrum miasta, więc po tych książkach, po siedzeniu tam godzina, dwie, trzy, dziesięć godzin, piętnaście, trzydzieści i tak dalej. Więc właśnie po tym pobycie książek po prostu z chęcią, oczywiście mówię cały czas o dzieciach, że gdybyśmy wyszli z biblioteki, to spokojnie byśmy sobie gdzieś poszli wydać pieniądze tutaj i coś kupić, nawet dwa metry, powtarzam, dwa metry od wyjścia. Tu jest wyjście, tu, tu jest library, ok? Tu jest Wrocław Library, rynek, rynek, ok? Więc tu już jest restauracja. Ile? Trzy metry? Może dwa i pół, proszę zobaczyć. Więc właśnie chciałbym na, na przykład tutaj, na, na przykład tutaj właśnie chciałbym przyjść z dziećmi, spędzić czas po tym, jak wyczytalibyśmy wszystkie możliwe książki w tej bibliotece i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że treść tego ogólnego filmu jest zrozumiała dla wszystkich. O, tam samolot jest. Na, nad tym budynkiem tam samolot jest i on y, wzbija się. On się wzbija. Proszę zobaczyć, tam prosto jest samolot, który się wzbija. Więc, więc właśnie chciałem y, z dziećmi spędzić czas po tym wyczytaniu wszystkich możliwych książek y, w tej bibliotece, w jakimkolwiek możliwym języku, wysłuchania wszystkich możliwych płyt z muzyką, po oglądnięciu wszystkich możliwych filmów D V D dostępnych w tej bibliotece i tak dalej, i tak dalej. Kochani, ale, ale patent polega na tym, że właśnie państwo polskie mi zabrania tego. Jeszcze raz, patent polega na tym oraz debilizm tej sytuacji, powtarzam, debilizm tej sytuacji, bo moi doradcy zagraniczni po prostu używają tego typu określenia, że, że to jest debilizm, więc... Dzień dobry pani. A jak się nazywa piesek?
Daisy. Daisy.
Daisy! He hello Daisy, hello Daisy, okej? Miły, fajny piesek. Daisy!
Dobrze, więc już... U... Daisy, Daisy ma. Upsi Daisy, okej, dobrze. Więc o czym mówiłem? Aha, że, że doszło do, do takiej patolki, do totalnej patolki, że państwo polskie ściga mnie po całym świecie. Szósty rok, jeszcze raz. To jest fontanna we Wrocławiu, Wrocław fontanna, ok? Więc państwo polskie ściga mnie szósty rok po całym świecie. Różne y, oferty handlowe mi wysyła typu wpierdol do, do psychiatryka, albo jakieś y, y, wciepanie do, do jakiegoś jebanego aresztu wcale nie tymczasowego we Wrocku, czy jakkolwiek by, by to nie było, y, tego typu klimaty. Więc ściga mnie po całym świecie z tego typu ofertami handlowymi. Moi doradcy zagraniczni po prostu mówią mi, żeby to ciepłym moczem wszystko z góry na dół i, i tak dalej olewać. Te wszystkie oferty handlowe starego kawalera, który już jest wiekowo, nie wiem, stary może? Właśnie, kurczę, jak powiedzieć, kochani, czy, czy stary kawaler może być stary? A, a jak już ma dziewięćdziesiąt dziewięć i pół roku na przykład taki stary kawaler, to co można o nim powiedzieć, czy jest stary, młody, w średnim wieku, czy jakoś tak, okej? Dobrze, więc państwo polskie zabrania mi, aby wziąć dzieci do biblioteki w jakimkolwiek mieście w Polsce, okej? Al-, albo tym bardziej za granicą, w jakimkolwiek. Wrocław to jest tylko przykład, okej? Jestem we Wrocławiu, bo tutaj jest poręcznie, okej? Więc jako przykład biorę na tapetę miasto Wrocław i wszystkie te atrakcje, załóżmy oferty, które tutaj są dostępne dla, dla wszystkich. Na przykład biblioteka, czy to jest jasne? Więc państwo polskie zabrania tutaj mi przyjść z dziećmi do tej biblioteki, aby, jak to mówi porzekadło ludowe, zanieść kaganek od oświaty pod strzechę, czy jakoś tak to się mówiło, nieważne. Więc po prostu nie mogę tutaj przyjść z dziećmi i spędzić czas w bibliotece. Cokolwiek tutaj robią, cokolwiek, czy przeglądając bajki dla dzieci, czy jakieś akcje, festyny rysunkowe yy, i, i tak dalej po prostu mo-, mogą być. Czasami tak jak są jakieś, kurcze, ekstra super święta, nie wiem, jakieś imprezy ekstra organizowane, czy jakoś tak, to tam dzieci sobie tam z jakimiś pluszowymi tam dinozaurami, tam się, zwierzakami się bawią w bibliotece lub cokolwiek by to nie było, jakieś kredki, rysunki.
Prace plastyczne i tak dalej, i tak dalej. Więc właśnie w bibliotece można różne rzeczy robić. To, co jest dostępne, żeby robić w bibliotece, ok? No, więc państwo polskie mi zabrania to robić szósty rok z dziećmi, więc wiadomo, że mam zdanie przeciwne. Jeszcze raz, mam zdanie przeciwne do wszystkich tych, którzy stoją na straży tego, że mam zabronione skutecznie, aby spędzać czas z dziećmi prezesa. Bo na przykład prezes może mieć dzieci lub no wcale nie musi mieć dzieci. Może być starym kawalerem, który na przykład mógłby mieć dzieci jako stary kawaler. Wiadomo, że tak po, po Bożemu jest, aby stary kawaler miał dzieci lub no nie miał dzieci. Jakkolwiek i czymkolwiek by to nie było, ok? Więc ten, który nie ma dzieci, ma bolące palce od stopy, stary kawaler, on mi zabrania wziąć moje dzieci, aby, aby pójść do biblioteki we Wrocławiu.